Witajcie, dzisiejszy film to trzy minuty dla złoceń. Trzy różne produkty i trzy różne efekty. Pokażę klej do złoceń, złoto w płatkach, złotą folię na rolce oraz złotą folię. Będę złociła deskę pomalowaną na dwa kolory farbą akrylową. Klejem do złoceń pokrywam równomiernie całą powierzchnię. Nie możemy go zastąpić innym preparatem, ponieważ po wyschnięciu jest przeźroczysty i lepiący. Z przyklejaniem folii musimy poczekać tak długo, aż klej nie będzie brudził palca. W takiej sytuacji jeszcze czekamy. Złoto w płatkach jest niesłychanie delikatne. Występuje w wielu kolorach na rynku. Jeżeli chcemy płatek podzielić na mniejsze części, musimy to robić między dwoma kartkami papieru. Ja do przyklejania używam delikatnego pędzelka do powiek. Płatek delikatnie nakładamy na posmarowaną klejem powierzchnię i przyciskamy pędzelkiem. Płatki możemy ze sobą łączyć, miejsce złączenia jest praktycznie niewidoczne. Składnikiem złotej folii często jest miedź. Jeżeli zastosujecie nieprawidłowe preparaty, na przykład wykończycie pracę lakierem na bazie wody, złoto z czasem zzielenieje. Płatki złota zostały już naklejone, wystarczy je polakierować lakierem niewodnym. Za każdym razem, gdy wyjmuję folię z opakowania, mam wątpliwości, z której strony jest to złoto. Więc zawsze z boku robię sobie małą próbę. pięćdziesiąt procent szans na sukces. Bingo, trafione. A złoto na rolce przyklejamy tak. Dociskamy dokładnie, najlepiej za pomocą jakiejś mięciutkiej szmatki i odrywamy. Złoto na rolce nigdy nie pokryje nam dokładnie powierzchni. Pozostawia widoczny kolor tła i uważam, że to jego zaleta, ponieważ jest to bardzo ciekawy efekt. Jeżeli dojdziemy do wniosku, że powierzchnia pozłocona jest za słabo, możemy folię przyłożyć jeszcze raz i docisnąć. Nie smarujemy ponownie klejem, po prostu dociskamy i odrywamy. Ostatnim rodzajem jest folia w płatkach, czyli gnieciuch. Wbrew pozorom ten niewielki pojemnik zawiera naprawdę dużo folii. Rozkładamy ją po posmarowanej klejem powierzchni i dociskamy. Tutaj akurat prezentuję Wam folię w kolorze złoto-zielonym. Teraz możecie porównać trzy różne produkty dedykowane do złoceń. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam zarówno do naszego sklepu, jak i na nasz serwis inspirello kropka p l.